Tak normalnie.
Królowo ze mną tańcz, tyś najpiękniejszą z pań, na parkiet ze mną chodź, kumasz taneczny krok. Tak jest.
Krok, Miły Pan, wesele marzeń. On może wystąpić na waszym weselu.
Pozdrawiam serdecznie. Pozdrawiam serdecznie.
Vox. Vox FM.
Cholera, wesele marzeń Vox FM.
I to jest plan na 2023 rok.
Tak.
Zgodziłeś się wystąpić na jednym z wesel naszych słuchaczy. Pary młode zgłaszają się do nas na voxfm.pl w naszej mobilnej aplikacji. Proces, że tak powiem, rekrutacji jest bardzo prosty. Trzeba wypełnić formularz i czekać na telefon od nas. Ba, jeszcze jakieś prezenty w ogóle już teraz rozdajemy tym młodym. A w finale tak naprawdę, no wystąpisz ty na weselu. I jak ty się czujesz z tym?
Bardzo dobrze, wiesz, ja jestem obyty jakby.
Ale Piotrek, no w zeszłym roku narodowym, teraz chałtura na weselu, no to jest degradacja, no.
Ale no jakby wiesz, nie. Ja do tego tak nie podchodzę, szanuję każdą pracę, która jest mi dana.
Mhm.
Kurczę, czy narodowy, czy pod Mieloniaka, czy pod Schaboszczaka, kurczę, traktuję to tak samo, tym bardziej, że ludzie na weselach bawią się arcyfajnie, uwierz mi, ja uwielbiam grać wesela. Także słuchaczu, który bierze udział w oto tym całym przedstawieniu, no fajnie by było, gdybym mógł u ciebie wystąpić razem z wami, przeżyć fajną przygodę weselną.
Mhm.
Że chcę powiedzieć, że ogólnie to jest zmiana stylu już na stałe, ja już nie chodzę w dresie.
Pacem co tam? No? Dlaczego? No ale przecież dobrze ci było, wygodne to.
Z szacunku fajnie, jest to wygodne, ale nie jest to eleganckie, a teraz tak, ja nabrałem, od zawsze mam.
Piotrek, ty masz sztab stylistów, ty zawsze dobrze wyglądałeś, no.
Nie, nigdy nikt mnie nie ubierał. Ja po prostu mega bardzo szanuję starą Warszawę, jakby ubiór, kaszkiety, meloniki, jak wyjdziesz tego, tutaj, elegancki ubiór.
Mhm. Mhm. Znaczy, wyglądasz zacnie, naprawdę, no.
Bardzo dziękuję, bardzo dziękuję i no i mam zamiar tak wyglądać zawsze. Nie mówię, że zacnie, tak jak ty to powiedziałeś, ale no mam zamiar ubierać się w ten, a nie inny sposób już.
Mhm. No zmiana tak, czyli doroślejesz, tak? Jesteś już takim mężczyzną spełnionym, bardzo poważnym, dżentelmenem.
Znaczy, no, że tak.
Z dżentelmenem zawsze byłeś, ale teraz jakby to ewoluuje w tę stronę.
Właśnie, żeby nikt nie myślał, że ja gdzieś odfruwam, że ja odpływam wam, że Miły Pan już odlatuje.
Ja się boję, że ty mi zaraz powiesz, że Miły Pan to jest projekt zamknięty już teraz, no.
Nie. Nie, ale nie znaczy, że jako ja, Piotr Kołaczyński, zamykam się tylko na projekt Miłego Pana.
Mhm. Ty miałeś okazję zagrać na jakimś weselu, jakiś koncert, nie wiem, poprowadzić, czy coś w tym stylu?
Kurczę, paręnaście razy już, albo nawet parędziesiąt, no nie wiem, nie zliczę, ale tak, owszem, tak, zdarzało mi się i tak jak już wcześniej tutaj powiadałem, bardzo lubię grać, bo to jak ludzie się bawią na weselu, to jest troszkę inaczej jak na koncercie plenerowym, to jest inaczej jak w klubie, tam jednak ludzie, wiesz, sobie siedzą powiedzmy od tej 18, nie wiem, dudni tam muzyka, oni dudnią tam kurna kieliszkami tego, zabawa trwa, ja już przychodzę powiedzmy, kiedy oni są już dobrzy, że tak powiem.
Naprawdę? Mhm. Mhm. Coś się dzieje, nie? Aha. Gotowi do koncertu, tak do wykonu, nie?
Już są gotowi na koncert, więc zabawa jest arcy, arcy, arcy fajna, ludzie, no super, w ogóle super, super, super wesela są.
Mhm.
Sam jakby wystrój sali i ludzi, to jak są ubrani, no jest ta świadomość, na jakim przedsięwzięciu jesteś, no to też jakby jest, no nie ma innej imprezy takiej jak wesele, tak?
Mhm. Mhm.
No, tak jest.
Zachęcamy. Wesele marzeń, projekt Vox FM. Więc ja się przygotowałem, bo skoro mówisz, że bywałeś na weselach, wiesz co i jak, przygotowałem weselny quiz, tak sobie roboczo nazwałem.
Zapraszam.
Są 4 pytania, pytania testowe i to jest test wielokrotnego wyboru.
Okej.
Czy tłumaczyć zasady? Czyli każda odpowiedź może pasować, na przykład może być, wiesz, dwie dobre odpowiedzi, jedna.
Okej. Okej.
I musisz to zdać, żeby, wiesz, wystąpić na tym weselu marzeń, no bo to jest tak w Vox FM.
Dawaj.
Tutaj, wiesz, nie ma miękkiej gry, żebyś nam wstydu nie przyniósł, wiesz, o co chodzi, nie?
Dawaj. Nie mam wstydu żadnego.
<laughs> Dobra, jedziemy.
Dawaj, jedziemy, dawaj, przejmuj się.
Pytanie, zaczynam. Pytanie numer 1. Pierwszy na weselu jest Wodzirej, to jest odpowiedź A, Rosół, to jest odpowiedź B, taniec, to jest odpowiedź C.
Wodzirej.
Bardzo dobrze, ale nie tylko.
No nie tylko, bo no chyba Rosół jest też, no.
No rosół jest zazwyczaj pierwszy, tak? No właśnie, i taniec też pierwszy młodej pary.
Ale taniec też może tanecznym krokiem wejść, pewnie, że tak.
Ale no do tego uderzymy, że tak powiem, już niedługo. Słuchaj, czyli się wszystko, test wielokrotnego wyboru, mój drogi, pamiętaj, że tu możesz zaznaczać wiele.
No to wszystkie odpowiedzi, tak? A to. Dobrze, dobrze.
Tu zaliczam ci awansem, po prostu pomogłem trochę awansem, ale no bo jednak doświadczenie chałturalne mam.
Troszkę tak. Tak.
Pytanie numer 2. Jaki jest test na weselu? Odpowiedź A, test bigosu. Odpowiedź B, test bimbru. Odpowiedź C, test zgodności.
Test zgodności, ale można też test bimbru może dokonać na przykład, nie wiem, szwagier, kurna, ktoś tam, tego, tu, dawaj.
O, to. Ty czujesz ten klimat, ty już jakbyś był na tym weselu po prostu. Czyli ja jestem spokojny o ten wykon i o to, co się będzie działo na weselu marzeń.
No. A może dziadek będzie chciał sprawdzić młodego, czy się nadaje do stołu.
Właśnie. O, to.
Także to są te dwie odpowiedzi. No, no, no proszę.
Pytanie 3 czytać? Bo na razie śpiewająco, naprawdę. Okej. Kto jest najpiękniejszy na weselu? Odpowiedź A, panna młoda. Odpowiedź B, panna młoda. Czy odpowiedź C, panna młoda?
Nie wybieram żadnej z tych odpowiedzi. Wow, nie no, wszystkie wybieram, wszystkie.
O ty zbóju. O, dobra, czyli bardzo wybrnąłeś, dyplomatycznie wybrnąłeś.
No.
Dobrze, ostatnie czwarte pytanie. Ile trwa wesele? Odpowiedź A, w sam raz. Odpowiedź B, tyle ile trzeba. Odpowiedź C, do rana.
Wszystkie odpowiedzi. Nie, ostatnia nie, bo ma trwać dłużej, licząc razem z, jak to się nazywa, przedłużka weselna.
Czy ty chcesz nam powiedzieć, że przyjedziesz na wesele marzeń, zrobisz koncert i zostajesz do rana z gośćmi?
Z poprawinami. Kurczę, nie znam kalendarium swojego całego, nie wiem, czy będzie takowa sposobność.
<laughs> Ale załóżmy, że nie jedziesz dalej, prawda? Na drugi dzień masz wolne.
Okej.
Zostajesz?
Zostaje.
Słuchajcie, miły pan cały czas dojrzewa, tak? Pięknieje. Jest wysublimowany, to jest chyba to słowo, prawda?
O, bardzo pięknie.
Zmieniasz nieco swój imidż. Kilka miesięcy temu rozmawialiśmy, byłeś w dresach, teraz jesteś przepięknie ubrany i powiedz mi, naprawdę to sam z siebie, czy jednak, wiesz, no trochę pieniędzy wpadło, to się, wiesz, wynajęło stylistę.
Nie, to w ogóle jakby nie chodzi o pieniądze i o to, ale tu bardziej chodzi właśnie o świadomość tego, troszkę z jakiej też rodziny się wywodzę, pod naporem przeczytanych książek o Warszawie i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Ja jestem wielkim fanem Agnieszki Osieckiej, która jest z Warszawy.
Mhm.
Wojtka Młynarskiego, który, no również możemy powiedzieć, jestem też wielkim arcyfanem Stanisława Grzesiuka. No chyba Stasia Grzesiuka tu nie trzeba.
No tak, dokładnie.
Także z szacunku po trochu do tych wszystkich, stąd taki ubiór, no, którego już raczej nie mam zamiaru zmieniać.
Tymczasem, miły pan w Vox FM, miły pan na waszym weselu.
Bardzo dziękuję. Tak jest.
To podkreślamy. Zgłaszaj. Właśnie, weź powiedz odezwę do młodych par, żeby zgłaszali się.
Tak jest. Młode pary, zgłaszajcie się, bo fajnie, przeżyjemy razem wspólnie, razem fajne chwile.
Do nas.
Ja dam siebie 120% i napijemy się 40% i w ogóle, że będzie fajnie, zagramy, pośpiewamy, poznamy się, no wow. Ja naprawdę czuję leciutkie podniecenie na samą myśl, że mogę u ciebie wystąpić, także walcz, walcz, walcz o to, a ja wpadnę i postaram się jak najlepiej wami zająć.
Vox FM.